Laura, właśnie przed chwilą dowiedzieliśmy się, że to właśnie Ty będziesz reprezentować Polskę na Eurowizji Junior. Trzeba przyznać, że to brzmi niezwykle dumnie, prawda?
Tak, ja, no jeszcze do mnie to nie dochodzi, tak dziwnie <laughs> słuchać o sobie, że y, to jestem przyszłą reprezentantką Polski. Jest to takie dla mnie dziwne i jeszcze się do tego jakoś bardzo nie przyzwyczaiłam, ale oczywiście jak najbardziej się cieszę z tego.
Powiedz mi, jakie emocje Ci towarzyszyły, kiedy pojawiłaś się dzisiaj tutaj na tej scenie i kiedy dowiedziałaś się, że to właśnie Ty wygrałaś?
Wczoraj mieliśmy właśnie próbę i dzisiaj też taką generalną, więc bardzo się jakoś nie stresowałam, yy, więc no, to wyszło mi na dobre. Yy, oczywiście stres był, emocje były bardzo wysokie. No ciśnienie też miałam bardzo mocne, bo każdy z tych wszystkich finalistów bardzo ładnie śpiewał. Yy, Ale nie mogę tego nazwać konkurencją, bo my się wszyscy przyjaźnimy i właśnie to było bardzo fajne.
Twoja piosenka jest o marzeniach. Ty właśnie, podejrzewam, jedno zrealizowałaś. Masz jeszcze jakieś?
No aktualnie takie malutkie bardziej, bo no oczywiście wypaść jak najlepiej i jak najbardziej, jak najlepiej zareprezentować ten kraj, dokładnie Polskę na Eurowizji. No właśnie to moje największe marzenie się właśnie spełniło, więc aktualnie nie wiem, jakichś takich wielkich to chyba nie mam. Zabrać to do domu. <laughs>
To Ci mogę zagwarantować. Powiedz mi, czy Ty miałaś przyjemność wcześniej na przykład oglądać Eurowizję Junior i podziwiałaś Roxanę, Wiki, Sarę? Jak w ogóle Ci się one podobają?
No oczywiście zawsze oglądałam. Podobało mi się bardzo, bo dziewczyny mają bardzo dobry głos i bardzo się cieszę, że mogę dołączyć do tego grona, do takiej małej rodziny eurowizyjnej. No bardzo się cieszę, dziewczyny bardzo ładnie śpiewały, więc ja oglądałam wszystko przedpremierowo. W sensie chodzi mi zawsze przed, kiedy poleciała Eurowizja na żywo, to ja już wszystko znałam na pamięć. Wszystkie piosenki, te, które wpadały w ucho, więc...
A czy któraś właśnie z dziewczyn na przykład zainspirowała Cię do tego, aby zgłosić się do konkursu? Czy na przykład mama Cię namówiła albo sama chciałaś?
E, oj, e, no bardzo podziwiam Sarah James na przykład, bo ma bardzo piękny głos. E, właśnie rodzice e, wspierają mnie w tym. E, właśnie mówię, e, do tego programu zachęcił mnie mój pan nauczyciel śpiewu, Mariusz Urbaniak, e, bo było właśnie ostatnie chwile, żeby się zapisać na castingi. E, no więc, e, no, no właśnie to była taka wspólna decyzja, bo mam wiele inspiracji, które mnie właśnie do tego zachęciły.
Jak chciałabyś, żeby wyglądał Twój eurowizyjny występ?
I jeszcze, no zastanawiałam się w sumie nad tym, ale nie jakoś bardzo, no postaram się jak najlepiej zaśpiewać, wyjść jak najlepiej, bo nie chcę zawieść Polski, <laughs> bo No, no kurczę, no, no bo nie chcę, nie chcę tego źle zapre- zareprezentować źle. E, Więc e, no będę się starać jak najlepiej zaśpiewać, będę miała wiele prób. Myślę, że na każdą przyjdę. <laughs> Nawet jakbym była chora, to
To już ostatnie pytanie. Skąd ty tak dobrze znasz angielski i czy to nie sprawia ci problemu, żeby zrobić taki switch?
e, no jeszcze staram się go bardziej szlifować. Myślę, że teraz będę miała częściej zajęcia z angielskiego, z wymowy najbardziej, ale też ze słówek. E, No, jakie było pytanie? Jeszcze, nie, bo ja jeszcze raz?
Pytanie brzmiało, czy to nie sprawia ci problemu, żeby, wiesz, e, taki zrobić switch z polskiego na angielski.
Nie, dobra. E, Ja ogólnie przez Voice'a strasznie się poprawiłam z angielskim, bo ja, ja tam napisałam, że ja nie umiem angielskiego, a tam tylko jedną piosenkę miałam po polsku z jakichś pięciu, więc nawet takie grupowe były po angielsku, więc e, nie wiem, skąd ten angielski, mnie też siostra uczy czasami, e, ale myślę, że w Armenii też jeszcze mi się bardziej polepszy, też na Eurowizji, bo tam tak praktycznie tylko osoby z Polski będą mówili, właśnie będą mówić po polsku, więc no to będzie ciężkie, ale postaram się go nauczyć dość dobrze.
A jak było w The Voice?
Było bardzo dobrze, bardzo nawiązałam kontakt, kontakt z ludźmi, z którymi dotrzymuję do tej pory. Wszyscy się wspieramy i myślę, że oglądali szansę i myślę, że są ze mnie dumni.
Emocje, emocje ogromne, ale nic dziwnego. Przed chwilą dowiedzieliśmy się, że pani córka będzie reprezentować nasz kraj na Eurowizji Junior.
Zgadza się, no jestem naprawdę w szoku, także nie wiem, <laughs> co mam powiedzieć.
Jak pani ją wspierała?
E, Ja jej cały czas powtarzałam, że najważniejsze po prostu, żeby dobrze zaśpiewała, żeby była z siebie zadowolona, a nieważny jest wynik. E, I tyle. Cały czas trenowaliśmy razem e, z nauczycielem, ze mną, z mężem, z siostrą i tyle.
Tak się zastanawiam, e, czy państwo też mają jakieś korzenie takie artystyczno-muzyczne, że córka odziedziczyła taki talent.
E, Korzeni może nie mamy e, jakichś e, muzycznych, ale bardzo lubimy muzykę. Cały czas w domu jest, dos- e, leci muzyka w samochodzie, w domu, e, a Laura no faktycznie od, od najmniejszej cały czas śpiewa.
A co ze szkołą?
E, Na razie ogarnia. Na razie ogarnia, ona, ona jest w dubbingu, także jest nauczona, e, że musi wszystko nadrobić, bo nie zawsze udaje się to w weekend, e, nieraz co weekend jest w Warszawie, także jeżeli zdarzy jej się opuścić, no to za każdym razem nadrabia. I dalej tak e, będziemy robić.